Witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym materiale z gry Battlefield 5 otwarta beta. W tym momencie mamy wprowadzenie do rozgrywki. Czekamy, aż się mapa wgra.
Look lively, soldiers. The Germans defend from a series of key locations. We need to get ourselves into those hard points and drive them out. Seize all entrenchments in a given zone before moving on. Leave no shred of German control.
Fajne są te wprowadzenia, takie klimatyczne. Podoba mi się. Mam takie poczucie, że biorę udział w czymś naprawdę takim poważnym. Fajne. Mamy za zadanie teraz przejmować punkty AB w celu przesunięcia linii frontu naprzód. Więc jazda. Ja spróbuję przypuścić atak na punkt B. Jezu, nie ten klawisz! Kurczę. Chciałem wyciągnąć, powiedzmy to był granatnik, chciałem go wyciągnąć, a wyciągnąłem... Jezu, jak to się nazywa? Sticky Dynamite. Dobra, przyspieszmy swój zgon. Nie będę narażał towarzyszy stękaniem o pomoc. Dobra. Nie to, znowu to samo. Dostał? Za mało. No serio? Z całym szacunkiem, ale moim zdaniem, kurczę, już na pewno przy drugim takim granacie powinien być zgon, a nie 40-40 tylko. Przecież to praktycznie walnęło mu pod nogi. To ja spróbuję inaczej. Wezmę w takiej sytuacji supporta i spróbujemy to rozegrać w ten sposób. Supportem. Tu jest jeszcze jeden. Dobra, mam go. Widziałem go, że się zdążył odrodzić przed śmiercią. Tak mi się wydawało. Przed śmiercią towarzysza. Pomożesz mi? Niestety nie. Szkoda. Ale rozumiem. Nie jest łatwo, naprawdę. To nie jest spacerek. Zwłaszcza jak wróg jest ogarnięty. Ktoś biega nad nim. On your back!
Dobra. Słyszałem strzał.
Watch over there!
Jest, dostał. Miałem farta, bo nie ogarnął tego wystarczająco mocno. Ała! Pomoże czy nie? Uda mu się? Wiem, że no... Dobra, nie udało mu się. Zawsze najpierw trzeba właśnie ogarnąć temat dookoła, czy nie ma przeciwników, żeby móc się zająć towarzyszem, który kona. Chociaż jak jesteśmy medykiem, no to podnosimy na tyle szybko, że może się udać podnieść przeciwnika, towarzysza, zanim przeciwnik nas wyhaczy. Dobra. Lecimy. Kurde, co to jest? Co tak naparza? Oto. Co to było?
There's ammunition!
Słyszę samolot w powietrzu. Zobaczymy. Może uda mi się coś z tym zrobić. Serio? Kurde, był obok mnie, nie zauważyłem go. Ale byłem skupiony na tym, co się dzieje w oddali, a nie z bliska. Ale nie fart. Ładnie. Kurde, ilu ich to jest?
We have taken the sector.
Ciężko. Trzymaj się. Daj mi chwilę i będę u ciebie. Dobra. Dostał za 42. Jest szansa na pomoc? Jest szansa na pomoc. Chyba jednak nie. Snajperzy tutaj kampią. Ale zobaczcie, w tym momencie mamy przejęte obydwa punkty. Pozbyć się tylko wrogów z linii, w sensie ze strefy walki, w sensie z tych stref AB. I wtedy linia frontu przesunie się naprzód.
Danger, over there.
Soldiers, attack the next sector.
Co to jest? Dobra, linia frontu się przesunęła, super. Osiągnęliśmy cel. Nasz samolot, super.
See it? Enemy armored car.
Co ja tutaj mam? Minę. Ajajaj, boli, boli, boli.
Eyes up, over there.
O kurde! Przyszedł i mi wypaskudził. Pomożesz czy nie? Na to wychodzi, że nie. Dobra, nie ma co tego ciągnąć. Odrodzimy się na towarzyszu i idziemy atakować punkty. Bo po to tu jesteśmy. No nie, znowu snajper.
Look alive, danger, over there.
Ja chyba wezmę karabin snajperski i się pobawię. Strasznie dużo tu snajperów. Najpierw zobaczę, czy jest dostępny jakiś sprzęt. Mamy dostępny jakiś sprzęt? Nie. Dobra, biorę karabin snajperski. Zobaczymy, czy uda mi się coś ugrać. Dostał?
Spy trouble there!
Shit. Straciłem go z oczu przez to. No serio? I mnie wyhaczył. Ale to chyba ktoś inny. Pomożesz czy nie? Jest tu ktoś? Na to wychodzi, że nie. Szkoda. Ciężko. <laughs> Odrodzimy się tutaj. O kurczę.
Spróbuję przejść tutaj, zobaczę. Może z piętra tego budynku będę coś może widział. Jakoś pomogę. Ale muszę tylko strzelać na pewniaka. A nie tak. O. O, właśnie tak. No wsiadaj, wsiadaj. Kurczę, nie trafiłem. Jest, dostał. Świetnie.
There! Watch out there!
Uwaga, bo tam są wrogowie. Nie trafiłem. Szkoda. Sprawdźmy, czy za działko ktoś znowu siadł. Nie tym razem.
Watch out there!
Nie udało się. Miałem strzelać tylko na pewniaczka. A ja znowu to robię. Kurczę, mój błąd. No zatrzymaj się na chwilkę. Tylko ci zrobię małą dziurkę. Dostał, ale za mało. Przeładujmy.
That's a danger, all right!
Jest, super. Oberwał, ale za mało.
Watch out for that!
Musimy uważać, być ostrożni. Nie trafiłem, serio? Dostał. Dostał. Reloadzik. Ostatnia kulka. Zrobię coś, czy nie? Przez chwilę myślałem, że to jeszcze żywy.
Right There, look out!
Good job. We have taken objective Baker.
Super. O, przejmujemy punkt B.
Right there!
Schodzę na dół po amunicję. Dobra. Mam to. Wchodzę na górę. Wiem, że w tej chwili tak trochę chamsko kampię, ale nie mogę inaczej. To muszę sobie znaleźć jakieś zajęcie sensowne.
Attention, objective Baker has been lost.
We have an issue over there.
Your request is good. Keep coming.
Dostał headshota. Dostał headshota. Oberwał. Pięknie. Ktoś innego skosił. Świetnie.
Eyes up on this position!
Dobra, jakoś sobie radzimy. Pomalutku, powolutku, po cichutku.
Eyes up, over there!
Nie trafiłem. Ktoś tam się wspina. Muszę być ostrożny. To mogą być srogie plecy.
Watch over here!
Dostał headshota, jest! Udało się.
We have now taken objective Baker.
Super. Zajmujemy punkt B.
That's dangerous! Watch out! Danger there!